Wyobraźni, tylko to jest kwestia przyzwolenia państwa. Jeżeli państwo zezwala na takie procedery, to one po prostu się odbywają w białych rękawiczkach, oczywiście jak zwykle. Tutaj nawet bez jakiejś wybitnej osłony. Ja cały czas mówiłam w trakcie czy to kampanii prezydenckiej, czy jeszcze wcześniej, właśnie jako osoba, która zajmuje się paktem migracyjnym i ogólnie polityką migracyjną w Unii Europejskiej, bo Donald Tusk zarzekał się, że on sobie poradził z nielegalną migracją, że w ogóle już poradził sobie ogólnie z migracją, prawda, że ludzie już tutaj do Polski nie napływają. To jeszcze było przed tym momentem, kiedy właśnie ze strony zachodniej migranci byli do nas przerzucani. I ja wtedy już zaznaczałam, że jak ktoś chce sobie poradzić z nielegalną imigracją, skoro nie robi nic z organizacjami, które zajmują się po prostu przemytem. Przecież od samego początku trwania konfliktu na naszej wschodniej granicy, od momentu wszczęcia tej wojny hybrydowej, gdzie ludzi traktuje się jako instrument, po prostu przerzuca się ich przez naszą granicę polsko-białoruską, przez naszą granicę wschodnią. Od samego początku mówiłam, że jeżeli chcemy zatrzymać ten proceder, musimy wziąć bardzo uważnie pod lupę organizacje,